Proszę wyjść, jest prośba organizatora, proszę opuścić.
Ale, ale jesteśmy dziennikarzami.
Proszę opuścić teren zgromadzenia, bardzo proszę.
Ale jesteśmy dziennikarzami, mogę przedstawić, mogę się wylegitymować i mam prawo tu być.
Ale to mnie nie interesuje w ogóle, kompletnie mnie to nie interesuje. Zapraszam za barierki.
A, a, a kto jest organizatorem i kto sobie nie życzy mojej obecności tutaj?
Zapraszam za barierki. Przepraszam bardzo. Zapraszam za barierki w tej chwili. Czarek.
Żadnych mediów na razie, prosimy.
Była dzisiaj ta agresja?
No a nie widział pan tego?
A co się działo?
No nie widział pan tych okrzyków, e, tego przeszkadzania, buczenia, gwizdania, trąbienia.
No ale może...
Gdyby nie te barierki, pewnie nie moglibyśmy przejść.
Ale pewnie gdyby też nie ustawa o zgromadzeniach, nowelizacja tej ustawy.
No niech pan nie żartuje. To jest e, gadanie tych, którzy chcą, szukają pretekstu, żeby przychodzić tutaj i robić awantury.
Może warto tą ustawę zmienić, zastanowić się, pochylić drugi raz.
To, co się tutaj dzieje, jest dowodem na to, że ta ustawa musiała być zmieniona.
Skąd panowie przyjechali?
Ze Śląska.
Specjalnie na miesięcznicę? To był jakiś zorganizowany wyjazd?
Zorganizowany.
Przez Solidarność, przez związek.
Tak. Skąd ze Śląska? Z Bierunia.
Ale to byli panowie zobligowani, żeby tutaj przyjechać i pilnować porządku?
My tu mszę, na mszę przyszliśmy, a belzebuby przeszkadzają, nawet się pomodlić nie idą, tylko krzyczą na mszy świętej. To świadczy o tym wszystkim, prawda? A barierki, proszę pana, to nie myśmy ustawiali, my się ich nie boimy. My uczciwie idziemy uczcić pamięć wszystkim, którzy zginęli w zamachu smoleńskim.